Jakiś czas temu w mojej kuchni pojawił się nowy sprzęt, czyli kawiarka Allessia Ambition. Kawiarka ta składa się z trzech elementów: pojemnika na wodę, sitka z tulejką na kawę oraz pojemnika na zaparzoną kawę. Jest bardzo porządnie i estetycznie wykonana. Podstawą dobrego, aromatycznego napoju kawowego poza kawiarką jest wysokiej jakości kawa, najlepiej kupowana w ziarnach, a przed samym przygotowaniem naparu mielona w młynku. Jak zrobić idealną kawę w kawiarce? Na samym początku należy wlać wodę do dolnej części kawiarki poniżej poziomu zaworu bezpieczeństwa. W zbiorniku na wodę należy umieścić sitko, a następnie wsypać do niego świeżo zmieloną kawę. Kawę należy w miarę równo rozprowadzić, ale nie uklepywać. Kolejnym krokiem jest skręcenie dolnej części z górną, czyli pojemnikiem na zaparzoną kawę. Następnie kafetierkę należy umieścić na włączonej kuchence. Kawa będzie gotowa po pięciu sześciu minutach. Gdy woda zacznie się gotować, należy zdjąć ostrożnie kawiarkę z ognia. Po przygotowaniu kawy kawiarkę należy dokładnie umyć i osuszyć. Przygotowana kawa w kawiarce jest niesamowicie aromatyczna i intensywna. Sam proces parzenia kawy jest również bardzo przyjemny. Można przenieść się myślami do Włoch. Tak przygotowana kawa smakuje perfekcyjnie solo, ale również z dodatkiem mleka lub przypraw. Świetnie sprawdzi się tutaj cynamon. Kawiarka Allessia Ambition jest dostępna w katalogu Payback. Jeżeli lubicie pyszną kawę, to kawiarka to must have w waszej kuchni.